Cześć kochani i zapraszam Was dziś na filmik co jem w ciągu dnia w piątym miesiącu ciąży. Więc zaczynamy od śniadania, na które od jakichś dwóch tygodni jem te same wrapy z jajkiem i warzywami. W ciąży mam takie fazy i teraz mam ochotę tylko na to, a na przykład jeszcze z miesiąc temu jadłam codziennie tylko kanapki, więc teraz czekam, aż się zmieni mi z tych wrapów na coś innego. I do nich, jak widzicie, dajemy cokolwiek, dajemy ser, dajemy miks sałat, możecie dać cokolwiek i potem mieszam dwa jajka i najpierw te jajka smażę i potem dodaję je do wrapów. I teraz część, która raz wyjdzie, a dwa razy nie wyjdzie, czyli zwijanie wrapów. Wiadomo, przy kamerze to wiadomo, że nie wyszło tak do końca, ale jak najważniejsze jest to, żebyście zagięli tak z boku, żeby nic nie wylatywało. I obsmażamy takie wrapy z dwóch stron. Ja lubię też przykrywać, żeby wszystko w środku również było ciepłe i ser się mógł roztopić. I tak wyglądają już gotowe wrapy. I to jest moje śniadanie. To śniadanie dało mi też dużo energii i po nim pierwszy raz poszłam na siłownię, odkąd jestem w ciąży. W pierwszym trymestrze niestety byłam dosłownie przykuta do łóżka, więc teraz, gdy mam trochę więcej energii, to też chcę się więcej poruszać i być bardziej aktywna fizycznie. To mój cudowny mąż nagrywał te piękne urywki <laughs> z siłowni, jak ćwiczę. I po treningu byłam bardzo głodna i potrzebowałam podbić białko, więc postanowiłam na granolę z jogurtem beztłuszczowym, gorzką czekoladą i moimi ulubionymi owocami. Polecam Wam to też na śniadanie, jeżeli lubicie, bo robi się to w zaledwie pięć minut, a jest bardzo sycące i bardzo dobre. Chociaż ja wolę zdecydowanie śniadanie na słono. Dajcie znać, czy Wy wolicie na słodko, czy też na słono. Więc tak wyglądał mój lunch. I teraz przechodzimy do chyba mojego ulubionego obiadu, który robi się zaledwie na jednej blaszce, więc nie trzeba do tego <laughs> zmywać. Będą to takie pieczone frytki z ziemniaków i marchewki, więc to jest też super sposób, jeżeli chodzi o po prostu robienie frytek zamiast smażenia. I potem do tego dorzucam brokuła i łososia. Zamiast łososia możecie też dać cokolwiek innego, możecie dać na przykład tofu czy kurczaka. Zamiast brokuła możecie dać brukselki. I takie frytki dodaję oliwę z oliwek, dodaję sól, pieprz, trochę papryki mielonej i to wszystko piekę w stu dziewięćdziesięciu stopniach. Na początku piekę same frytki, bo wiadomo, ziemniaki potrzebują więcej czasu i po trzydziestu do czterdziestu minutach dokładam brokuły i łososia. Łososia przyprawiam solą i pieprzem, daj, możemy dodać też trochę limonki albo cytryny, bardzo cienko pokrojonej na wierzch. I brokuły czy warzywa również polewam oliwą z oliwek i przyprawiam. I taki zestaw wstawiam na następne dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut do piekarnika. I tak prezentuje się już gotowy obiad. Jest naprawdę bardzo dobry i bardzo prosty. Polecam Wam też ten sposób, jeżeli chodzi o po prostu robienie frytek zamiast smażenia. I po obiedzie oczywiście czas na suplementy ciążowe. I po obiedzie em, zjadłam również serniczek. E, mieliśmy, został nam jeden kawałek po gościach. Nie jem słodkiego w ciąży, bo często mnie potem mdli, ale sernik z owocami czasami przytulę. I na koniec trochę soku pomarańczowego, który też uwielbiam w ciąży i czasami piję. I to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć!